Tomasz Szeremeta, witam Państwa. Rozpoczynamy informacje sport. W drugiej lidze wydarzeniem były piłkarskie derby Warmii i Mazur. Tym razem górą olsztyński Stomil, który na własnym stadionie pokonał Jezioraka Iława jeden do zera.
Piłkarze Jezioraka Iława do Olsztyna przyjechali w pełnym składzie mimo problemów finansowych klubu. Stomil Olsztyn straszyć rywala w derbach województwa miał zamiar jedynym zdrowym napastnikiem Pawłem Łukasikiem. Jakby tego było mało, najlepszy strzelec zespołu Krzysztof Filipek i czołowy obrońca drużyny Paweł Głowacki spotkanie musieli obejrzeć z trybun. W gorszej sytuacji byli kibice gości, których przyjechało zbyt wielu i w efekcie nie weszli na stadion przy Alei Piłsudskiego. Spotkanie od mocnego uderzenia chcieli rozpocząć gospodarze. W piątej minucie minimalnie przestrzelił Paweł Baranowski. Na kolejną groźną akcję kibice musieli czekać do trzydziestej minuty. Łukasz Suchocki strzałem spoza pola karnego starał się zaskoczyć dobrze ustawionego Dawida Kręta. W pierwszej części spotkania podopieczni Piotra Zajączkowskiego ograniczali się jedynie do obrony, do przerwy więc zero do zera.
Staraliśmy się tutaj w jakimś sensie przeszkadzać Stomilowi. Na pewno warunki pogodowe nie pozwalały tutaj na, na bardzo dobre zawody, bo hulający wiatr często zaskakiwał.
W pięćdziesiątej drugiej minucie powinno być jeden do zera dla gospodarzy. Z piłką dośrodkowaną przez Pawła Łukasika minął się jednak Łukasz Jegliński. Chwilę później swoją najlepszą okazję mieli Iławianie. Przed polem karnym faulowany był Aleksander Kowalczyk. Do rzutu wolnego podszedł Łukasz Kuśnierz i w dalszym ciągu wynik bez zmian. Silnie wiejący wiatr w drugiej części meczu grał z zawodnikami Stomilu i chciał w oglądanej sytuacji pomóc Łukaszowi Suchockiemu. Na posterunku Dawid Kręt. Kiedy wydawało się, że Stomil podzieli się punktami z lokalnym rywalem z Iławy, sprawę w swoje nogi wziął Łukasz Jegliński. Dośrodkowanie z prawej strony i gol Łukasza Suchockiego zapewniły biało-niebieskim trzy punkty.
Cieszymy się z tego, co mamy, nie bądźmy zachłanni, jeden zero wystarczy, ważne są te trzy punkty, no naprawdę ciężko było. Jeziorak tutaj naprawdę postawił wysoko poprzeczkę.
Spodziewaliśmy się, że w końcu ta bramka będzie musiała paść. No i padła. To, że akurat moje dośrodkowanie, to nie ma jakiegoś wielkiego znaczenia.
Gospodarze po ubiegłotygodniowej porażce w Stalowej Woli tym razem wywalczyli punkty potrzebne w walce o pierwszą ligę.
Chciałbym pogratulować chłopakom, że byli konsekwentni, że grali w piłkę do końca i zasłużenie wygrali.
Stomil Olsztyn po wygranej umocnił się na drugim miejscu w tabeli, Jeziorak jest trzynasty.
I to wszystko na dziś. W tygodniu polecam Państwu nasze serwisy po informacjach o siedemnastej dwadzieścia i osiemnastej trzydzieści. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.